Zwykły pokój, zwykły dom, zwykła sofa, zobacz sam.
I nikt nie spodziewa się, że cyferki żyją tam!
Jeśli tylko dasz im znak, to dzielnie skoro świt, ruszają całe rzędy cyfr. Gdy pojawią się kłopoty, to zawołaj cyfrę swą. Pomoże ci, gdy pecha masz i sytuację złą. Gdy niełatwe masz zadania i brakuje rozwiązania, już cyferki w drodze są.
Super cyfry.
Już cyferki w drodze są.
Dobrze, mój ruch. Ile kroków, latająca kostko? O tak, 4. Moja ulubiona liczba. 1, 2, 3, 4.
Wyrzucę więcej niż 4. Zdobędę 5, 6 albo 7.
Nie da się wyrzucić siódemki.
Przekonasz się. Kostko do roboty, proszę. Szóstka! A to oznacza dodatkowy rzut.
Wcale nie.
Dalej, kostko, kręć się.
Ej!
Jedynka! Dobrze, wyrzuciłam szóstkę. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A potem wyrzuciłam jedynkę. 6 dodać 1 równa się 7. Tak, wygrałam!
To nie w porządku.
Przegrałeś na całego. Cześć, siódemko. Właśnie wyrzuciłam cyfrę 7.
Świetnie.
Wprawdzie zajęło mi to 2 ruchy, ale udało się.
Siódemka wychodzi do pracy, będzie malować.
Tak, bo potrafię namalować 7 kolorów tęczy.
O, pokaż nam.
Czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony, niebieski, fioletowy, różowy.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Jakie piękne!
Dziękuję, ale lepiej już pójdę trochę popracować. Cześć!
Powodzenia! Chcesz zagrać jeszcze raz?
Żebyś znowu mnie oszukała?
Ja nie oszukiwałam! Ja dodawałam! Ojejciu!
Agenci się zgłaszają.
Mamy wezwanie.
Dzieje się coś niedobrego.
Weźmiemy się do tego!
W czym problem?
Chłopiec ma kłopot z zabawkami.
Czekaj, już włączam ekran.
Pojawiają się dodatkowe rzeczy, sami zobaczcie. Jedno, dwa, trzy dodatkowe koła.
Bardzo dziwne, ale bez obaw, zaraz wyruszamy.
Dzięki!
Dobra, kogo wyślemy?
Były trzy dodatkowe rzeczy, a więc idę.
To nie jest dobry pomysł.
O!
Wydaje mi się, że 4 powinien lecieć.
O, w porządku.
Dobrze, to jest zadanie dla cyfry 4.
Hej, mamy kłopot, ktoś musi iść, by trudny problem rozwiązać dziś.
Jak uniknąć tej afery?
Kogo wyślemy?
Numer 4!
Ale szczęściarz z niego.
4 gotowy?
Chwileczkę. Gotów.
Sprawdzam teren. Droga wolna.
Powodzenia, 4!
4, 3, 2, 1, 0! Szukamy czwórki do lądowania. I jest czwórka!
Wylądowałem.
Zdaje się, że ten chłopiec się martwi.
Na pewno przejdzie mu, gdy 4 tam się zjawi.
Już tam jest!
Oby się tylko udało.
Patrzcie na te cztery kręgle. 1, 2, 3. O 3 więcej.
Trzeba koniecznie wyjaśnić, co się tu dzieje.
Jest w tym jakaś reguła? Agenci zgłaszają pomoc.
Za każdym razem mieliśmy 4 rzeczy.
A potem przybywały 3.
I liczba rzeczy po dodaniu tych trzech wynosi...
Straciliśmy agenta numer 16. 16, zgłoś się! Ile rzeczy jest w sumie po dodaniu?
7! 4 rzeczy i 3 rzeczy to razem 7.
Tak, to jest reguła.
4 dodać 3 równa się 7.
Mamy więcej problemów w parku.
Już tam lecę.
Jeśli 4 rzeczy zamieniają się w 7, wszystko może się zdarzyć. Ktoś ma czwarte urodziny z 4 świecami. Zjawiają się 3 dodatkowe i jest 7 świec do zdmuchnięcia. Albo do rzeczy, które mają 4 boki, dochodzą jeszcze 3. I jest tych boków 5, 6, 7. A tańcząca krowa dopiero miałaby zmartwienie z 3 nogami więcej. Och, to byłaby katastrofa.
Ale na szczęście wiemy, co się dzieje.
Czwórka na pewno wszystko naprawi.
Szybko, potrzebujemy tu pomocy.
W porządku. Wiemy, że do 4 rzeczy przybywają 3 i razem jest ich 7.
Czyli do jednej rzeczy dochodzą inne i razem jest ich 7.
Następne lody.
I pudło. Kolejna taca.
Kolejny mop.
I kolejna torba.
Kolejne pudło. Więcej pudeł. I jeszcze więcej. 7 lodów.
Więcej tac. 7 tac.
O, trzeba będzie tu zrobić porządek.
Sprawdźmy, ile tam jest rzeczy. Woźny na początku miał jednego mopa i 6 dodatkowych. To razem 7.
Jedna taca i jeszcze 6 równa się 7.
Ale co sprawia, że tak się dzieje?
Chyba się domyślam. Pan Zagadka.
Sprawdźmy informację o panu Zagadce.
Pozwólcie, że wam powiem, co chodzi mi po głowie. Zadaję zagadki i odpowiedzi chcę.
Me bańki, pytańki już zaraz połkną cię, więc lepiej rusz głową, jakie rozwiązanie jest, bo na zawsze utkniesz w bańce mej, jeśli mi odpowiesz źle.
Dlaczego powtarza się liczba 7? Musimy wiedzieć.
Zdradzę coś, by oszczędzić wam kłopotu. Siódemka jest zamknięta w tym bąblu, o tu.
O nie!
Na pomoc! Na pomoc!
O nie!
Rozwiążcie tę zagadkę, albo ona tam zostanie.
Ale jaka jest ta zagadka?
Musisz dojść do 7 na dwa różne sposoby.
Do 7 na dwa różne sposoby? Nie znam żadnego sposobu.
Możesz dojść do 7, wykorzystując mój pomysł.
Jeśli nie wiesz co i jak, to łami łebek da ci znak, bo łami łebek problem bada i w potrzebie wam pomaga. Sławy swej jest wart już start!
Jaki trójka ma pomysł? Jak chce mi pomóc dojść do 7?
Jestem trójką, a ty czwórką. Zrozumiałeś mnie? Razem tworzymy 7.
Włączamy łamiłebka.
3 dodać 4 równa się 7.
Widzę, że główkę masz nie od parady. Doszedłeś raz do 7, drugi też dasz radę.
Szybko! Następny sposób, by dojść do 7.
Pamiętacie, co było z mopem?
Był 1 i doszło 6, to razem 7.
Chodź ze mną, jedynko. Musimy włączyć łamiłebka.
1 równa się 7.
I 6
Łamiłebek, do dzieła!
1 dodać 6 równa się 7.
O, dziękuję bardzo.
I w tym cała sprawa, żeby była zabawa.
Też mi zabawa.
I znów mieć będziemy po jednej rzeczy.
O!
A tam, gdzie było ich więcej o 3. Spójrzcie, są z powrotem 4. Kolejna zagadka została rozwiązana. Na razie do zobaczenia, moje drogie numery.
Wracaj do bazy, 4.
Dziękuję. Lecę skończyć malowanie.
Do zobaczenia.
Możesz lądować. 1, 2, 3, 4.
Dobra robota, czwórko.
To była niezła przygoda.
Widzieliśmy wszystko na ekranie. Zaczęło się od samochodu. 3 dodatkowe koła dały razem 7.
Ale pan z mopem był najśmieszniejszy.
No, to było szaleństwo.
Właśnie! Wszystkiego było po 7. Lubi psikusy ten pan zagadka.
Jest trochę straszny.
To była trudna zagadka. Musieliśmy znaleźć dwa sposoby dojścia do 7.
Ale daliśmy radę. 3 dodać 4 równa się 7.
I 6 dodać 1 też równa się 7.
Tak!
Całe szczęście, że musieliśmy znaleźć tylko dwa sposoby.
Tak, trudno zapamiętać dwa sposoby dodawania, żeby wyszło 7. I chyba nie udałoby się nam wymyślić kolejnego dodawania. Dziękuję ci, Kostko. Widzę tu 3 kropki.
Zabawne, bo ja widzę 4 kropki.
Dziwne. 3 i 4 po przeciwnych stronach kostki to liczby, które tworzą 7.
A może kostka wie, jak z innych liczb uzyskać liczbę 7?
Chyba już nie, ale lepiej sprawdź. A może to wy odkryjecie 3 sposoby na otrzymanie siódemki? Sprawdźcie to i dajcie nam znać.
Wersja polska na zlecenie BBC Worldwide Masterfilm. Reżyseria Małgorzata Boratyńska. Dialogi Tomasz Korzyca. Dźwięk Joanna Włodarczak. Montaż Gabriela Turant-Wiśniewska. Kierownictwo produkcji Agnieszka Wiśniowska. Tekst piosenki Andrzej Brzeski. Opracowanie muzyczne Piotr Gogol.